Hej, hej, witajcie na kolejnym nagraniu. Dzisiaj pójdziemy sobie w góry. E, jak już wcześniej mówiłem, zobaczymy, co to za przygody mogą się tu dla nas znaleźć lub czaić. No. Znów zaczynamy z wysoka. Przeszliśmy ostatnio przez las. Teraz jesteśmy bardziej w górzystym terenie. Więc zobaczymy, co też może tutaj na nas ciekawego czekać. Hmm, było tam czegoś na dole? No nie. Trochę dziwne, ale okej. Dobra. Tutaj mamy kawałek włóczki. Hmm, można by tu zrobić trampolinkę i pewnie zaraz będziemy musieli zrobić, żeby przejść i dostać się wyżej. Myślę, że o to mniej więcej chodziło. Idziemy sobie dalej. Tutaj trzeba będzie, zdaje się, to pociągnąć, żeby wejść do takiej małej jaskini. Ojej. To nie było fajne. Ale pytanie, czy wziąłem włóczkę? Wziąłem. Nie ma tu czegoś u góry? Bo już teraz trochę nie pamiętam. Zdaje się, że nic tu więcej nie ma. No, ale zobaczymy. Mhm. No, na dole jest sekrecik.
Ale najpierw musimy pozbyć się kamola. Spróbuję się tu zawiązać, żeby lepiej kontrolować to wszystko. O, mamy już pierwszy sekrecik. Na dole jest woda, to raczej nic dobrego dla nas. Hmm. Na dole wygląda, że jest czysto. Tu się trzeba będzie zawiązać, żeby bezpiecznie móc się rozbujać. No tu jakaś rybki, jakieś małe rybki sobie skaczą. No właśnie, a szybko. O tym mówiłem, można się tu było wykąpać. Grzybek. Mhm. Mi się wydaje, że ten grzybek to nie od parady. O, a to co? Świnka morska. Mamy numer. Aha. Coś mi się zdaje, że grzybek jej nie za bardzo smak smakował, więc trochę uciekła. Próbujemy ją tędy ominąć. Mhm. Gdzieś u góry jest. Jak tam przedostać? Tutaj chyba weźmiemy włóczkę. Teraz sobie przeskoczymy tutaj. Zrobimy sobie trampolinkę. Jej. Doskoczymy sobie do góry. No właśnie. Tak myślałem, że może być tu ukryty sekret. I znowu trampolinka. I mamy pierwszy sekrecik. Elegancko. Teraz tu na dół. Trzeba uważać na tą świnkę. Tam chyba na dole jeszcze jest. Ale trochę jej tu purchawkami napierdzimy, żeby nie miała aż tyle odwagi. Muszę ten okręt tam przeciągnąć. Mamy włóczkę. Dobra, mamy kolejne wspomnienie. Uważaj, bo świnka chyba jeszcze nie dała za wygraną. Całe szczęście jeszcze się tam troszeczkę przydusza. No, i co? O, rybka. Czyżby serwis rybką?
A czemu nie? Michał! Dziękujemy, pani Rybko. Yahoo! No proszę. Całkiem przyjemnie. Tu możemy sobie zrobić pomost. Tylko w jakim celu jest... Aha, tam była gałąź. Dobra, chyba wiem. Chyba wiem. A nie bardziej nie o tą gałąź chodziło, tylko o tą puszkę, żeby tu z góry ją zrzucić i teraz przetransportować ją dalej. Możliwe, że zaraz będzie nam potrzebna. Chyba nawet wiem do czego. Jeszcze na dole sekret. No proszę, kolejny sekrecik znaleziony. Elegancko. Teraz puszkę musimy dać na drugą stronę, żeby sobie zrobić przeciwwagę. Opa. Okej. Jest dobrze. Mhm. Tu musimy się zawiązać. Coś mam przeczucie, że świnka znów nas zaraz pojawi i będzie nas chciała zagryźć. Przygotujcie się. Uwaga, o tym mówiłem. Nie dała za wygraną. Teraz trzeba uciekać. Trzeba szybko uciekać, bo świnka nie za bardzo nas chyba lubi. Oj, niestety. Miałem skoczyć wcześniej. Świnka nas dopadła. Paskudna, no. No to uciekamy. Co? Szybko, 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 szybko. Skacz, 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 skacz. No, mało brakowało. Aby nas zjadła. No ładnie. Tak, teraz, teraz co? Teraz mamy trochę spokoju. Musimy sobie tu zrobić mościk. Zaraz powiem po co. Tu jest kamyk, który nam się przyda.
Teraz musimy go przetransportować. Hmm. Jeszcze jeden, jeszcze jedną trampolinkę sobie tu zrobimy, żeby przetransportować go trochę wyżej. Ale coś nam tu nie działa. Hmm. Hmm. Dlaczego? Jeszcze tego nie wiem. Zaraz się dowiem. Hmm. Dziwna sprawa, powinno działać. O właśnie. Może źle zawiązałem na początku. Może kamyk przeszkadzał? Trudno powiedzieć. Teraz działa tak jak należy. Tu mamy sekrecik. O. Ale nam już nie będzie potrzebny. Raczej. Hmm. Brakuje nam włóczki. Musimy ją pozbierać. Tyle, ile się da. Dobra. Teraz sobie pójdziemy tutaj do góry. O! Trudno. Sekrecik już mamy wzięty. Trzeba będzie jeszcze raz podjąć próbę. Nie tak to miałem zrobić. Ale szkodzi. Poradzimy sobie z tym. O właśnie, tak to miałem zrobić. Tutaj przejdziemy. Tutaj sobie pójdziemy. Teraz tu. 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 Moment. O nie, nie starczy mi buczki. Poczekajcie. Sobie skoczymy tu, tu, tu i tu. I tu sobie pójdziemy po buczkę. Opa, mamy już buczkę na dalszą podróż.
Aha. Tutaj musimy sobie pociągnąć. Nie za bardzo chce się ciągnąć, trudno. Więc musimy go studiać. Nawiązać. Tędy nie przejdziemy. Będziemy musieli do tego celu użyć kołowrotka. Zaraz pokażę jak. Tutaj nachylimy sobie tą gałąź. Zawiążemy. Tu się opuścimy. Zawiążemy. Wrzucimy kołowrotek do wody. O. I teraz bez większego problemu będziemy mogli sobie przejść dalej. O. Zobaczmy, czy czegoś tu nie ma na dole. Poza wodą. No nie. Nie ma. No okej, to sobie poskaczemy dalej. Hmm. Jest ukryty jakiś sekret, ale mogę się mylić. Chyba jednak się mylę. A cóż, trudno. Bywa i tak. Teraz sobie tutaj rozhuśtamy. Że powoli zaczynało nam tej włóczki brakować. Zobaczmy tu na dole, ale tu na dole jest tylko woda. Tak więc... O, teraz tu. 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 Hmm. Nie za bardzo wiem po co, zaraz się przekonamy. Czy dobrze mnie mam? Nie. Tutaj trzeba będzie zrobić trampolinę. Przeskoczyć górą? Nie. Wydaje mi się. A raczej tędy. O właśnie.
Dobra, mamy woreczek. Opsa. Całkiem fajnie. Kolejny wspomnienie, ognisko. Tu jest ukryty sekrecik pod tymi belkami, ale najpierw musimy się tam dostać w jakiś sposób. Hmm. O, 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 właśnie tego się obawiałem. Że tak się to skończy, ale to nic, nie martwmy się. Skacz, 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 skacz. No tym razem wyszło dobrze. No okej. Nie ma tu nic u góry więcej? Zdaje się, że nie. Szkoda czasu, chodźmy dalej. Tu zrobiliśmy sobie całkiem fajny pomost. I odnaleźliśmy kolejną odznakę. Tym razem motylka, zdaje się. Tak jest. To już czwarta. Jeszcze trochę ich tu zostało. Zobaczmy, jakieś tu zdjęcia udało nam się odkryć. No trochę ich jest. Okej, zobaczmy, czy wszystkie sekrety udało nam się odnaleźć.
Ale zdaje się, że tak. Wszystkie pięć z pięciu. Elegancko. Następne miejsce, gdzie się udamy, jest tutaj po drugiej stronie. O. Ale to już następnym razem. Ja się z wami żegnam w następnym nagraniu. Do zobaczenia. Cześć. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja oglądając. Na razie.